Wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że agresja rówieśnicza eskaluje i że jest to taki problem, który stanowi istotny czynnik ryzyka dla dobrostanu dzieci i młodzieży, dla ich zdrowia psychicznego, dla ich szczęśliwego życia w dorosłości. I dlatego dzisiaj spotkaliśmy się ze specjalistami właśnie po to, żeby stworzyć taki pomost do rozmowy o problematyce agresji rówieśniczej, tego, czym ona jest, jakie wyzwania w systemie szkolnictwa, ale też wyzwania zdrowia publicznego ze sobą niesie systemu edukacji, ale także jak sobie z tym problemem radzić, tak aby chronić młodych ludzi, aby zapewnić im jakby jak najlepszą ścieżkę do zdrowej i szczęśliwej dorosłości.
Program Ty decydujesz, jak reagujesz to długofalowa, wielowymiarowa inicjatywa profilaktyczna, która oddziałuje zarówno na dzieci, nastolatków, rodziców, jak i nauczycieli. Jest to połączenie edukacji z refleksją, pomaga dzieciakom w budowaniu zdrowych relacji, konstruktywnym wyrażaniu swoich potrzeb, uczy ich szacunku, ale też radzenia sobie w trudnych i stresujących dla nich sytuacjach. Jest to program, który można powiedzieć, że oddziałuje zarówno społecznie, jak i emocjonalnie na dzieciaki.
Jako nauczyciel, wychowawca, ale także jako rodzic uważam, że inicjatywy takie jak ta są młodym ludziom w dzisiejszych czasach bardzo potrzebne, ponieważ temat agresji dotyka coraz większe grono coraz młodszych dzieci.
Jako wychowawca klasy siódmej, w której realizowany był projekt, uważam, że temat przeciwdziałania agresji rówieśniczej jest bardzo istotny i uważam, że był bardzo wartościowy na tym etapie edukacji.
Najważniejsze dla mnie podczas prowadzenia warsztatów z dziećmi było tworzenie takiej bezpiecznej atmosfery, w której dzieci spontanicznie, chcąc sobie pomóc, wymyślały różne sposoby, w których same kiedyś korzystały, na radzenie sobie z trudnościami.
Całe te warsztaty były formą integracji, przeżywania siebie, no i wyrażania swoich uczuć.